Już.
W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym na terenie całej Polski miały miejsce uroczystości związane z tysiącleciem Chrztu Polski. Po tych uroczystościach, po religijnych procesjach, w których wzięły udział tysiące ludzi, w szczególności młodych, miały miejsce masowe aresztowania. Jednym z aresztowanych był brat poetki mojej babci Alicji Patey Grabowskiej. Opowiedz, babciu, proszę, jak doszło do tego aresztowania? Co się wydarzyło i jakie były tego skutki dla twojej rodziny?
Mój brat <clears throat> uczestniczył w mszy w kościele Świętego Jana, a później zniknął. Zupełnie jakby <laughs> kamień w wodę. Przez trzy dni nie wiadomo było, co się z nim dzieje. Moja mama pytała się, nawet była na komendzie milicji i nikt nic nie wiedział, co się dzieje. Dopiero po trzech dniach przyszedł mężczyzna nieznany, który przebywał w Pałacu Mostowskich i powiedział, że jest bardzo dużo aresztowanych właśnie w Pałacu Mostowskich, wśród nich jest mój brat. Żeby się nie martwić, że żyje, jest zdrowy i no, ale że jest, bo bałyśmy się, że uległ wypadkowi i że nie żyje. W związku z czym poszukiwałam go y, również przy pomocy serdecznego przyjaciela mojego brata po szpitalach. On telefonował do szpitali, chodziliśmy po szpitalach warszawskich, a także i po kostnicach. No, ciała brata nie było. Dopiero jak powiedziałam, po trzech dniach ten mężczyzna powiedział, że żyje. A mama się bardzo ucieszyła. No a jednocześnie byłyśmy ogromnie zdumione, zdziwione, jak to aresztowania w pol- wolnej Polsce. Dlaczego?
<clears throat> Powiedz, babciu, jak wyglądało aresztowanie twojego brata? To znaczy, czy był przesłuchiwany, czy był torturowany, bity? Jak to wyglądało?
<clears throat> No mój brat podobno był przesłuchiwany, przechodził przez tak zwaną ścieżkę zdrowia. Ścieżka zdrowia, tak nazywano e, szpaler milicjantów z pałkami. Jeżeli ktoś się nie ukłonił jakiemuś milicjantowi, to był uderzany. No mojego brata uderzył ostatni milicjant, któremu się nie ukłonił. Uderzył go w głowę, także miał później problemy, bóle głowy okropne.
No i jeszcze muszę powiedzieć, że mojego brata zamknięto w więzieniu przy ulicy Rakowieckiej.
Czy, czy były, było przeszukiwanie mieszkania?
Przebywał. Tak. S B przyjechało do, do mojego mieszkania, właściwie do mieszkania mojej mamy, bo tam nie mieszkałam. No, rozrywali poduszki, czytali nawet moje wiersze, już wtedy drukowałam, nie miałam jeszcze książki, ale drukowałam. Także czytano, no już poszukiwano jakiś ulotek, a jeszcze muszę powiedzieć, że moja mama prowadziła bardzo ciekawy dziennik, gdzie było o moim ojcu, który zginął w Katyniu, a nawet i y, kilka stron pisanych przez mojego ojca przed wybuchem wojny. No niestety ze strachu ku mojej rozpaczy, bo musiałam to zrobić, ten dziennik musiałam zniszczyć. Bałam się po prostu o życie.
Czy można było odwiedzić brata w więzieniu?
Tak, raz pozwolono odwiedzić. Synem na, na plecach, był malutki wtedy. Odwiedziłam brata i to było dla mnie koszmarne przeżycie, po prostu koszmarne.
Czy pozwolono bratu na wyjazd za granicę po wyjściu z więzienia?
Nie, nie, absolutnie nie.
No a jak to się odbiło na jego życiu, dalszym życiu, zdrowiu?
No, stracił zdrowie, miał silne bóle głowy, lęki. Tylko że na ten temat nie bardzo chcę mówić, bo jest jego dramatyczna sprawa. Moja zresztą też, bo <laughs> najgorsze, że ja musiałam mieć cały czas plaster na ustach, choćby nawet yy, dlatego, choćby nawet to, że mój ojciec zginął w Katyniu, nie wolno było o tym mówić. Więc to tak się jakoś wszystko nałożyło. Aresztowanie brata, ten mój lęk jakiś okropny. Ja muszę powiedzieć, że do dziś dnia mam wyrzuty sumienia, że ten plaster trzymałam na ustach, że nie mówiłam, gdzie ojciec zginął, nie mówiłam o mm, sytuacji, jaka spotkała brata. On zresztą też nie, nie wspominał, nie, nie mógł ze względów nawet jakichś neurologicznych, bo samo wspomnienie tego, co go spotkało, to wywoływało ogromny, re, ogromne reperkusje w jego organizmie.
No a jaki był cel tych aresztowań? Czy o, bo, dlaczego oni, powiedzmy, zdecydowali się na tak masowe represje?
No właśnie, nie wiedziałam. Nikt nie wiedział dlaczego. A poza tym o tym się nie mówiło. Do dziś dnia się nie mówi. Mówi się o innych, prawda, dramatycznych sytuacjach. Choćby o sześćdziesiątym ósmym roku, o sześćdziesiątym szóstym w ogóle się nie mówi. A to było moje doświadczenie osobiste wówczas.